Kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego czasem jakaś kobieta przyciąga cię tak silnie, choć wcale nie jest najpiękniejsza w pomieszczeniu? Dlaczego sama jej obecność potrafi wytrącić cię z równowagi, obudzić w tobie coś głębszego niż zwykłe pożądanie? To nie tylko kwestia hormonów. Nie chodzi wyłącznie o reakcję biologiczną, to coś znacznie głębszego. To odzwierciedlenie nieświadomych ruchów w twoim umyśle, tam, gdzie mieszkają pierwotne obrazy, wspomnienia z dzieciństwa i części ciebie, których jeszcze nigdy naprawdę nie dotknąłeś. Według Carla Junga każdy mężczyzna nosi w sobie nieświadomy obraz kobiecości, nazywany animą. To kobiecy pierwiastek duszy, który w procesie dorastania gdzieś po drodze utraciłeś i który nieświadomie próbujesz odzyskać poprzez kobiety, które pojawiają się w twoim życiu. Kiedy zakochujesz się w kobiecie, być może tak naprawdę nie widzisz jej jako niej samej? Być może patrzysz na nią i widzisz odbicie czegoś z siebie. Czegoś, co zostało zagubione. Czegoś, co ona przez spojrzenie, gesty, energię przywołuje z głębi twojej duszy. To właśnie ta projekcja rozpala ogień pożądania. Ale w tym wszystkim jest paradoks, bo im bardziej jesteś przekonany, że to ona cię przyciąga, tym bardziej ulegasz sile własnego wewnętrznego głodu. To nie tylko fascynacja, to duchowa podróż. Podróż powrotu do własnej duszy przez drugiego człowieka. Wielu mężczyzn mówiło o tym, że spotkali kobietę tylko na chwilę. Na stacji kolejowej, w kawiarni. Czasem to było zaledwie jedno spojrzenie. A jednak ten obraz nie znikał z ich umysłu przez wiele lat. Dlaczego? Bo to nie była zwykła miłość. To było przebudzenie. Jakby ktoś dotknął struny, która od dawna czekała na swój moment. Kobieta, którą spotkali, bez słów, bez deklaracji, obudziła w nich coś ukrytego. Dotknęła miejsca, gdzie rezyduje anima, ale jej siła nie polegała na tym, co oczywiste. Wręcz przeciwnie, to właśnie jej tajemniczość, jej niedostępność była tym, co przyciągało najbardziej. Carl Jung powtarzał, że to, co ukryte, ma znacznie silniejszy wpływ niż to, co jawne. Kobieta nie musi mówić zbyt wiele. Nie musi się odsłaniać. Wystarczy, że zachowa w sobie przestrzeń, do której nikt nie ma pełnego dostępu. I to już wystarczy, by stworzyć pole magnetyczne, które każe mężczyźnie wyobrażać sobie, szukać i w końcu odbyć podróż w głąb siebie przez nią.
Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś tego uczucia, że wciąga cię coś niewytłumaczalnego, że porusza tobą coś nienazwanego, być może to nie ona była przedmiotem twojego pragnienia. Być może to była tęsknota za tobą samym. Bo oto prawdziwa natura męskiego pożądania w świetle psychologii głębi. To nie tylko potrzeba posiadania, to pragnienie zjednoczenia. Zjednoczenia z obrazem siebie, który gdzieś został odrzucony, z częścią duszy, którą społeczeństwo, życie i ty sam nauczyłeś się tłumić. Dlatego te najbardziej intensywne pragnienia, te, które wytrącają cię z rytmu, które wydają się za dużo, nie zawsze są czymś, co należy zdusić. Czasem są wewnętrznym szeptem, wezwaniem, znakiem, że nadszedł moment, by zejść głębiej, bo właśnie tam, w samym sercu pożądania, czai się szansa na duchową dojrzałość i zaproszenie do najważniejszej podróży twojego życia, podróży do samego siebie.
W głębi psychiki każdego mężczyzny istnieje kobiecy obraz. Obraz, który nie powstał przypadkiem. To kształt, który wyłania się z pierwszych doświadczeń życia. Z głosu matki, z jej spojrzenia, z czułości ramion, z obecności kobiet, które jako pierwsze pozostawiły w nim ślad. Carl Jung nazwał ten obraz animą. Nie jest to konkretna kobieta. To symbol. Wewnętrzne przedstawienie kobiecości, tej części duszy, która została oddzielona od męskiego ja. Dorastając w społeczeństwie, które stawia na racjonalność, kontrolę i rywalizację, mężczyzna coraz bardziej oddala się od swojej łagodności, od emocji, od intuicji, a więc od wszystkiego, co reprezentuje anima. I wtedy, nieświadomie, zaczyna jej szukać na zewnątrz. Pociągają go kobiety nie tylko przez urodę, ale dlatego, że niosą w sobie coś, co sprawia, że on sam czuje się bardziej pełny, jakby nosiły w sobie brakujący fragment swojej własnej duszy. Ale właśnie tutaj zaczyna się dramat projekcji. Bo gdy zakochuje się w kobiecie, która nieświadomie stała się nośnikiem jego animy, przestaje widzieć ją taką, jaka jest. Zamiast tego widzi symbol, obraz, który ma dla niego głębokie osobiste znaczenie. Zaczyna idealizować, uświęcać, oczekiwać i nieuchronnie rozczarowuje się. Bo żadna kobieta nie może na dłuższą metę nosić na sobie roli, o której nawet nie wie, że została jej przypisana. To dlatego wiele związków, które zaczynają się jak hipnotyczna fascynacja, kończy się bolesnym rozpadem.
Bo mężczyzna nie kochał tej kobiety naprawdę. Kochał animę, czyli część samego siebie, którą ona w nim przebudziła. A kiedy kurtyna opada i rzeczywistość zaczyna mówić własnym głosem, pojawia się rozdarcie. Czasem nawet nienawiść. Ale jeśli mężczyzna ma w sobie dość odwagi, by spojrzeć do środka i zobaczyć mechanizm tej projekcji, wtedy może rozpocząć prawdziwe uzdrowienie. Zaczyna dostrzegać, że to, czego tak bardzo szukał w innych, czułość, współodczuwanie, kontakt z emocjami, to wszystko istniało w nim samym. Tyle, że zostało porzucone, zepchnięte, zanegowane. Jeśli ma w sobie wystarczającą uważność, przestaje oczekiwać, że ktoś z zewnątrz go dopełni. Zaczyna wracać do siebie. Uczy się słuchać intuicji. Pozwala sobie czuć i zamiast tłumić chaos i wrażliwość, zaczyna je obejmować. Jednym z takich przykładów jest Daniel, trzydziestopięcioletni fotograf, który opowiadał, że został niemal zahipnotyzowany przez dziewczynę, którą spotkał na jednej z wystaw. Nie była klasycznie piękna, ale sposób, jaki patrzyła w obiektyw, cisza w jej oczach nie dawały mu spokoju. Daniel zaczął ją idealizować, widzieć w niej muzę, symbol natchnienia. Ale gdy związek zaczął się rozwijać, rzeczywistość uderzyła. Dziewczyna okazała się emocjonalna, czasem zmienna, czasem zamknięta. Nie była tym, kogo sobie wyobraził. Poczuł się zdradzony, ale nie przez nią, przez własną projekcję. I dopiero podczas jednej z terapeutycznych sesji wypowiedział zdanie, które zapadło głęboko w ciszy pokoju. Nigdy jej nie kochałem. Kochałem część siebie, którą ona we mnie obudziła. To był przełom. Bo kiedy mężczyzna zaczyna rozpoznawać animę, nie jako zewnętrzną bogini, ale jako wewnętrzny głos, zaczyna wychodzić z więzienia ślepego pożądania. Zaczyna dojrzewać emocjonalnie. Przestaje oczekiwać, że ktoś z zewnątrz go uzdrowi i dopiero wtedy może naprawdę spotkać kobietę. Nie jako symbol, nie jako projekt swojej duszy, ale jako drugiego człowieka.
Są kobiety, które wchodzą w życie mężczyzny i natychmiast budzą w nim energię, której nie potrafi opisać słowami. To nie jest słodycz, to nie jest klasyczne piękno, to coś bardziej pierwotnego, głębszego, jakby dotykające samego dna duszy.
Carl Jung nazwał to obecnością archetypów, pradawnych, uniwersalnych obrazów zakorzenionych w nieświadomości zbiorowej, którą dzielimy jako ludzie. Dla mężczyzny archetypy kobiece takie jak kochanka, muza, królowa, dziewica czy uwodzicielka mogą obudzić głód, którego nie da się wyjaśnić. Nie tylko cielesne pragnienie, ale duchowe przyciąganie. Kiedy kobieta, nawet nieświadomie, wciela się w jeden z tych archetypów, przestaje być tylko sobą. Staje się bramą. Prowadzi mężczyznę w głąb jego własnej nieświadomości. I on, poruszony tą rezonującą siłą, często nie potrafi się jej oprzeć. Ale archetypy nie są jedynie pięknymi wizjami. Niosą ze sobą światło i cień. Kobieta może stać się symboliczną świętą kochanką, rozpalać życie, twórczość, odwagę, ale równie dobrze może nieświadomie wcielić się w postać ciemnej bogini, wzbudzając obsesję, uzależnienie, zagubienie. Jung nazywał tę drugą stronę psychiki cieniem, zbiorem wszystkiego, co zostało wyparte, odrzucone, niezintegrowane. I kiedy kobieta budzi w mężczyźnie ten cień, nie znaczy to, że robi coś złego. Ona po prostu staje się lustrem. Odbija to, czego on sam nie chce albo nie umie zobaczyć. I dlatego to przyciąganie staje się tak silne, bo nie chodzi już tylko o fascynację, to zderzenie z tym, co jeszcze nie oświetlone w jego własnej duszy. Jest pewna historia, która często pojawia się w kręgach analizy jungowskiej. Mężczyzna w średnim wieku, odnoszący sukcesy, żonaty, przychodzi na terapię w stanie całkowitego zagubienia. Opowiada o relacji pozamałżeńskiej, której nie potrafi zakończyć. Wie, że to niszczy jego życie, wie, że to prowadzi do katastrofy. A mimo to nie potrafi odejść. Kobieta, o której mówił, nie była czuła, nie była łagodna, czasem wręcz manipulacyjna i dystansowana, ale powiedział coś, co zatrzymało analityka w ciszy. Czuję, jakby miała w sobie część mnie, do której sam nie mam dostępu. I rzeczywiście, to nie ona była źródłem problemu, to jego własny cień, strach przed utratą kontroli, pragnienie słabości, poczucie winy, wewnętrzny konflikt między obowiązkiem a instynktem, to one go trzymały w tym związku.
Jung uczył, że nie chodzi o to, by unikać ciemności. Chodzi o to, by wejść w nią świadomie, z otwartymi oczami. Mężczyzna dojrzewa dopiero wtedy, kiedy przestaje uciekać przed własnym cieniem, gdy przestaje go przerzucać na innych, gdy zaczyna rozpoznawać, że kobieta, która wywołuje w nim emocje, których nie rozumie, może być nie zagrożeniem, lecz szansą. Szansą, by zintegrować to, co odrzucone. Szansą, by stać się całością. W jungowskim rozumieniu libido, energia seksualna, nie jest tylko impulsem prowadzącym do grzechu czy chaosu. To potężna siła transformacji. Kiedy ją tłumimy, zamienia się w obsesję, w autodestrukcję. Ale gdy ją uświadomimy, zaakceptujemy i przekształcimy, staje się ogniwem twórczości, paliwem do wewnętrznej przemiany i drogą do duchowej pełni. Dlatego kobieta, która budzi to libido, niezależnie czy jako kochanka, czy jako wyzwanie, nie pojawia się przypadkowo. Ona jest towarzyszką w procesie wewnętrznego dojrzewania. Nie po to, by ją zdobyć, ale po to, by ją zrozumieć. Nie po to, by ją kontrolować, ale po to, by przez nią zobaczyć zapomniane części siebie.
Nie zawsze pożądanie budzi się przez słowa czy oczywisty dotyk. W rzeczywistości wielu mężczyzn przyznaje, że to, co porusza ich najgłębiej, przychodzi przez sygnały skrajnie nieuchwytne, przelotne spojrzenie, ledwie widoczny gest, zapach unoszący się w powietrzu. Drobiazgi, które nagle dotykają najgłębszych warstw umysłu, tam, gdzie rozum nie ma wstępu, a nieświadomość działa niezależnie i potężnie. Carl Gustav Jung mówił, nieświadomość nie posługuje się językiem. Mówi symbolami, obrazami, wrażeniami i intuicją. I właśnie tak budzi się prawdziwe pożądanie. Nie przez logikę, lecz przez bezpośrednie odczucie. Wyobraź sobie, siedzisz w zatłoczonej kawiarni. Nikt się nie wyróżnia, nikt nie jest szczególnie pociągający według powszechnych standardów, a jednak czujesz czyjąś obecność. Nie widziałeś jeszcze jej twarzy, nie słyszałeś głosu, ale coś w przestrzeni się zmienia. Czujesz, jakbyś był przyciągany, jakby wokół niej istniało niewidzialne pole magnetyczne. To nie jest czysta fantazja. To przejaw energii, czegoś, co dawne kultury rozumiały doskonale, ale współczesność nauczyła się ignorować. Kobieta nie musi nic robić. Jej sama obecność, jeśli współbrzmi z jakimś archetypem w tobie, jeśli budzi część twojej nieświadomości, natychmiast zwraca twoją uwagę. Nie przez myśl, przez czucie.
Zapach jest jednym z najsilniejszych sygnałów. Współczesna nauka pokazuje, że węch omija racjonalne filtry i trafia prosto do ośrodków emocji i pamięci. Jedne perfumy potrafią nie tylko uruchomić pożądanie, ale i przywołać wspomnienie dawnej miłości, dzieciństwa albo uczucia, którego nigdy nie umiałaś nazwać. Tak działa nieświadomość, łączy teraźniejszość z przeszłością, to, co zewnętrzne, z tym, co wewnętrzne. I nagle pojawia się przymus, którego sam przed sobą nie umiesz wyjaśnić. Podobnie jest ze spojrzeniem. Nie tym nachalnym, kalkulowanym, tym niezamierzonym. Kiedy oczy dwojga ludzi spotykają się na ułamek sekundy i oboje czują, że wydarzyło się coś, co wykracza poza zwykłą interakcję. Jung nazywał to synchronicznością, znaczącym zbiegiem okoliczności, w którym dwie energie spotykają się dokładnie w tym samym momencie, tworząc chwilę o mocy przemiany. I wtedy pożądanie przestaje być reakcją ciała, staje się współbrzmieniem dwóch nieświadomości, które rozmawiają ze sobą ponad głowami rozumu. Jest w tym coś, co przeżył Minch. Opowiadał, że oczarowało go samo to, jak pewna kobieta przeszła koło niego. Nie spojrzała, nie odezwała się, po prostu szła, lekko, swobodnie, w swoim rytmie, a on poczuł, jakby został wezwany przez coś dobrze znanego, dawno zapomnianego, jakby już kiedyś ją znał. Dopiero później, poznając psychologię jungowską, zrozumiał, to jej energia, samowystarczalna, majsterna, niepodporządkowana, obudziła w nim zapomnianą część nieświadomości. Te sygnały, spojrzenie, zapach, ruch, nie są jedynie fizycznymi zjawiskami. To znaki duchowne. Żywe symbole, które wywołują odpowiedź nieświadomości i dlatego potrafią wywołać pożądanie głębsze niż jakiekolwiek słowa. Kiedy mężczyzna uczy się obserwować nie po to, by kontrolować czy analizować, lecz by słuchać siebie, zaczyna rozumieć, że pożądanie nie przychodzi z zewnątrz. To wołanie z wewnątrz, z tych części, które jeszcze nie zostały zintegrowane, z obrazów, które wciąż czekają na rozwiązanie, z doświadczeń, które domagają się zrozumienia. I w tej subtelnej sztuce czytania niewidzialnych sygnałów mężczyzna zaczyna widzieć nie tylko kobietę. Zaczyna widzieć własną duszę.
Na końcu to, co Jung podkreślał, nie dotyczyło tego, że mężczyzna powinien tłumić albo gloryfikować pożądanie. Chodziło raczej o to, by nauczyć się je rozumieć jako część wewnętrznej drogi dojrzewania.
Pożądanie, jeśli pojmowane jedynie jako biologiczny impuls, może prowadzić do uzależnień, przywiązań, a nawet duchowego wypalenia. Ale jeśli spojrzeć na nie przez pryzmat symbolu, jako pierwotną energię niosącą wiadomość od duszy, to każda fascynacja, każde głębokie poruszenie staje się okazją do zajrzenia w głąb siebie. To wezwanie nie tyle do zdobycia czegoś na zewnątrz, ile do scalenia rozproszonych części własnego wnętrza. Dlatego kobieta nie jest jedynie obiektem pożądania. W głębokim psychologicznym doświadczeniu staje się ona żywym symbolem zapomnianej części duszy, tej miękkiej, emocjonalnej, twórczej i zdolnej do połączenia. Kiedy mężczyzna pragnie kobiety, być może w rzeczywistości pragnie dotknąć samego siebie. Ale jeśli tego nie zauważy, może wpaść w powtarzający się cykl. Szukać, idealizować, rozczarować się i znów szukać dalej, próbując wypełnić pustkę nowym obrazem, nową twarzą. Ten cykl nigdy się nie kończy, dopóki nie znajdzie w sobie odwagi, by zadać pytanie, czego tak naprawdę szukam. Pewien mężczyzna wyznał kiedyś, że każda miłość w jego życiu była jak przebudzenie. Nie tyle przez kobietę, ile przez to, co odkrywał w sobie przy jej boku. Powiedział, ona sprawiła, że poczułem się słaby. Zobaczyłem swój lęk, swoją kruchość i właśnie dlatego zacząłem rozumieć, kim jestem. I to jest istota prawdziwego, głębokiego uczucia. Ono nie daje ci wygody, ono stawia cię przed prawdą. Nie uspokaja, lecz transformuje. Kiedy mężczyzna zrozumie, że pożądanie nie jest błędem, lecz wskazówką, zaczyna wkraczać w zupełnie nowy etap swojego życia. Przestaje reagować na powierzchowny urok, a zaczyna dostrzegać te kobiety, których dusza rezonuje z jego wnętrzem. Już nie próbuje zdobywać, zaczyna być obecny. Nie pyta już, jak mogę ją mieć, lecz raczej, dlaczego ona budzi to wszystko we mnie. I właśnie to pytanie otwiera drogę do nowego rodzaju pragnienia. Nie palącego, lecz przemieniającego. Ostatnia lekcja dla mężczyzny brzmi: za każdym razem, kiedy czujesz się głęboko kimś zafascynowany, nie uciekaj i nie biegnij za tym impulsem. Zatrzymaj się, wysłuchaj się, obserwuj siebie. Bo czasem to, co czujesz, nie jest wezwaniem w stronę drugiego człowieka, ale mapą prowadzącą cię z powrotem do siebie samego.
A jeśli masz w sobie dość odwagi, by pójść tą drogą, pożądanie przestanie być czymś, co cię rozprasza. Stanie się ogniem, który oświetla ci ścieżkę ku integracji, dojrzałości i prawdziwemu przebudzeniu. Tak właśnie Carl Jung patrzył na pożądanie. Nie jak na pokusę, ale jak na szansę. Nie jak na coś, co trzeba ujarzmić, lecz jak na coś, co trzeba zrozumieć. I właśnie z tego zrozumienia rodzi się nowy mężczyzna. Nie taki, który ślepo goni za żądzą, ale taki, który potrafi użyć jej, by odnaleźć siebie. Głęboko, świadomie i z prawdziwym człowieczeństwem.